No hej wam, cześć. No, dzisiaj kolejną robotę zaczynamy. Można powiedzieć, no mo- można to było już zacząć ogólnie w zeszłym tygodniu, ale były inne sprawy. A to tam tydzień w te czy we w te nie robi jakiejś dużej różnicy. Co ty, Fela? Co ty robisz? Co ty robisz? No dzisiaj zaczynamy sianokosy, no można tak to nazwać. Ale nie wszystko oczywiście wykosimy, żeby Fela też miała trawkę do jedzenia. <laughs> Kosa, kosa już jest przygotowana. <laughs> Fela też już jest przygotowana. Szarik. A, idzie. No, nóż naostrzony. Tak, bo żyłką to na siano to by takie było bardzo pocięte. Też y, część, część do siana pójdzie y, z żyłki, bo muszę jeszcze w malinach no, drugi raz już w tym roku do wykoszenia mam. A tam nożem nie będę kosił, bo tam trzeba wykosić no, jak najkrócej przy ziemi. To też pójdzie po prostu trochę drobniejszego, ale głównie żeby było sieczone na nożu. To co, Szarik, robimy? A będziecie się pilnować, żeby nie, nie podchodzić za blisko? Nie, no ty to już wiesz. Tyle razy co już przy koszeniu byłeś. Na fele to trzeba uważać, nie? No. Dobra, lecimy. Zoba- zobaczymy, jak to pójdzie. O, białka przyszła. Wszyscy są. Można pracować. No dobra. Kawałek, kawałek się już udało ciachnąć. Chwila przerwy była, bo się tutaj na tej dłuższej trawie no trochę zgrzała. Yy, poza tym no trzeba było pojechać po, wiadomo, po wodę, chociaż dzisiaj nie jest gorąco, no ale przy tym, przy koszeniu z nożem to się jednak trochę namacha bardziej niż z żyłką. Tak, Szarik?
Tak, co tu masz za tego? Jakiegoś baboka. Mhm. Już nie masz. Eee, no co tam? Myślę, że gdzieś jedna trzecia tematu. Lucerki. Co tam do... Aha, białka <laughs> też tu jest. Fela. Czyżbyś na nią skoczyła? Ty kangurze mały ty. A potem sąsiad powie, co tutaj od brzega taka wygniecona ta, ta pszenica, nie? I powiem, powiem kto to zrobił, powiem. Takie sierściuchy. No, paliwka sobie już dolałem, chociaż dużo nie zeszło. No, w tym roku no, ani tu nie, nie wykaszałem wcześniej, ani nie, nie pryskałem, przynajmniej z tej strony. Wiadomo, tam przy rowie to tak. Bo się będą czepiać, że równie zadbany. To chociaż wypryskać. No i w tym roku tak sobie te kwiatki, one tu się już od paru lat tak rozrastają i całkiem sporo już ich jest. Tak trochę kolorowo tutaj przez to. No, pogoda jest spoko na, na koszenie. No, jakby było gorąco, no to no nie pomagałoby to. Ale jest ok. No, na koszenie spoko, na suszenie gorzej, ale to mówię, ja to tam na razie ma być bez deszczu. To przez te parę dni, jak będzie pogoda pasowała, to się wysuszy. Wody, wody w stawie tutaj dobrze, bo po tej, po tej jednej, nie, to, to nie jest gałąź, to jest drzewo. Ale ono sobie żyje jeszcze, więc na razie je zostawiam. Poza tym to jest dobry, dobry do pomiaru, ile jest wody. No, to już była, było sporo pod nią, a teraz prawie cała przykryta. Nie pada gdzieś już ponad tydzień, zaraz trzeba będzie znowu podlewać, więc no, zacznie wiadomo ubywać. Ale póki sobie żyje, to drzewo to niech sobie żyje. Jak się jeszcze bardziej przegnie czy coś, no to wtedy trzeba będzie je wyciąć. Co tutaj wymyśliliście? Hmm? Tu jest dobre zejście, Szarik. Wiesz? No, fe, Fela jakiś czas temu, to może opowiem przy okazji.
I no, bo już wiecie to, że ona na przykład jakieś patyki wyciąga ze stawu, pływając. Co, co ty robisz? Aha, tu się zawiesiła na tym. I ostatnio taką, taki długi kij, praktycznie gałąź, złapała i chciała wyciągnąć i się o tamto zacięła płynąc. I nie mogła z tym upłynąć. I się zaczęła w miejscu tak taplać. Szarik jak, jak, jak to zobaczył, to wyglądało, jak już by chciał skakać do niej, no ale zacząłem do niej krzyczeć, żeby puściła ten kij. Puściła, wiadomo, dopłynęła sobie. No ale <laughs> taką wielką gałąź chciała wyciągać. Także Szarik, myślę, by po nią wskakiwał, żeby ją, żeby ją ratować. Ze, ze mną by było gorzej. Dobra. Aha. Ty już, ty już Fela masz chyba wystarczająco kijów na, na podwórku, nie? Mało jeszcze? Nie, i to chyba zawsze będzie mało. Dobra. Chwila przerwy była. Białka, co robisz? A, Białka wczoraj yy, no, zanosiła yy, kotom mysz. Też się zdziwiłem, bo ona ogólnie, no niestety nie łapie. Oj, Białka, uważaj, bo cię zaraz kijem zdzielą i będzie. Także no. Te... <laughs> Brawo, brawo. Kijów tutaj jeden na drugim, no ale wiadomo. No co tak, co tak miauczysz? Co za łobuzy, no. <laughs> A nie możecie wziąć każdy, każdy swój? No, Szarik sobie łapą pomógł. No Fela, zostaw mu tego kija. Masz, masz tu. Ej. Aha, złamał się. Oj. Masakra z wami. No, tu sobie fajnie blusz rośnie. Jak go się nie skasuje, to zarośnie całe drzewo. No, ale nieważne. Tutaj to niech sobie rośnie. Dobra. Chwilę odpocząłem. Kosa też odpoczęła. Jedziemy dalej.
<laughs> Fela, chodź się tu pokaż. No, skosiliśmy tutaj sporą część tego przy stawie. A tu się zmachałem przy tej, bo tu jest, tu jest jeszcze całkiem sporo takiej trawy starodawnej, łąkowej. Bo tu kiedyś, kiedyś no na tym sporym kawałku była łąka dla krów. I to takie pozostałości jeszcze. I ona jest taka porządna. Przy niej to już no... Myślałem, że uda mi się skosić ten kawałek na raz, ale, ale nie. Poza tym kosa też potrzebuje chwilę przerwy. Fela, Fela, chodź się tu pokazać. Fela! Fela kopała w mrowisku. <laughs> Jest... O, mrówki ją oblazły. <laughs> Czemu kopałaś w mrowisku, co? Nie wiem, głupie pytania zadaję. Musisz się chyba wykąpać z tych mrówek, to trochę, trochę z ciebie obletą. Szarik, ale nie ugniataj mi. Ja tu zaraz będę kosił. O, yy, trochę, no tam wiadomo, parę jakichś kamieni się trafiło. Coś tam, coś tam nóż odczuł. Myślę, zdejmę. No, przydałoby się go, jeszcze go zaostrzę. Tutaj, żeby tą dłuższą trawę przy stawie skosimy, no i będziemy wracać drugą, drugą częścią dróżki. <laughs> Co ty, Fela, masz na... Aha. Trawa ci się przyczepiła do ogona. No, e, to praktycznie to czy lucerka. Nie, tam jest na pewno mniej. No, no to taki naj, najcięższy kawałek mamy zrobiony. Wygodnie ci się szarik siedzi u mnie na stopie, tak? Tak myślę. Robak. A mogę się ruszyć? Nie, dziękuję. No, tutaj ta trawa jest taka <laughs> długa, elegancka. I ona też bardzo szybko schnie. Eee, no, czas, czas mamy w miarę, no, przyzwoity. Myślę, że Dwie, no do dwóch godzin. Tak? Aha, ty sobie jeszcze jesz trawkę. No jedz sobie, jedz, bo zaraz nie będzie. Wszystko, wszystko będzie na siano zrobione. Nie, ten jest taki usnięty. Masz, masz krówko mała, jedz sobie. Co, Szarik, myślałem, że coś do jedzenia jest, tak? Tak, tak, tak. Fela się troszkę ubrudziła, tak delikatnie. Dobrze, no teraz no, yy, kosa musi znowu odpocząć. Ale masz tego tutaj Fela nawciąganego paprochów, trawy i nie wiadomo czego jeszcze. Felka sobie trochę trawki je, no tam już na dużej łące dzisiaj zbierają. Kiedy oni to siekli? W... Ojejku, piątek albo sobotę. Dzisiaj jest poniedziałek. No to wiadomo, u nich to ekspresowo. No ja, ja w tym roku jako ostatni tutaj z okolicy. Z okolicy, no to są trzy, trzy miejsca łącznie ze mną, gdzie w zasięgu wzroku ktoś robi siano. To w tym roku ja ostatni, no ale cóż. Gdyby nie, gdyby nie malowanie bramy, no to byśmy mieli siano. Yy, no pra, prawdopodobnie dzisiaj też bym zbierał. Jak dobrze by poszło oczywiście, no to. Co ty, Szarik, tu robisz? Tu też masz norę? No jejku. Ty to tych nur masz tyle, że... Nur? Nor? Nor. Co ja gadam? Fela, no. Chwilę był spokój bez ciebie. No, e, chwilę na, na odpoczynku. Udało się prawie, prawie całość już ogarnąć. Ale jeszcze trzeba było raz e, no, dać odpocząć kosie, bo się kurczę już tak dosyć mocno zagrzała. A nie chcę też przesadzać z nią.
Fela. A możesz być grzeczna jak białka? Widzisz, jaka białka grzeczna jest? A ty to tak nie potrafisz. Także jeszcze jeden rzut i będziemy mieli skończone. Fela, nie zaczepiaj białki. Aha, ty jej wygryzasz te <laughs> pchły. Ale białka nie ma pchieł, ty też. Wszyscy jesteście jednym psikiem obrabiani, więc nie macie. O, resztę paliwa wylałem. Gdzieś z dwa litry około zejdzie na to. Tu mi jeszcze został. No, ona już jest taka położona, to tego się nie kosi dobrze, ale jak od odpowiedniej strony. Tam kawałek, tu pod płotem bliżej, ta młoda zostaje dla, dla królików na, na ten czas, żeby miały. No i tutaj. Tutaj to całe mniej więcej. O, trochę dużo się tutaj pokrzywy robi. I będziemy mieli skoszone. Od jutro będzie można już porobić, poprzerzucać. Część trzeba będzie pozwozić na miejsca, gdzie jest więcej słońca, bo w cieniu no to tak średnio, żeby wyschnął. Także będziemy jeszcze... Co tam, Fela, znalazłaś? Będziemy dalej ogarniać siano przez najbliższe dni. I co, Fela? Coś znalazłaś, tak? <laughs> Dobra, dzisiaj na tyle. To to tam myślę, że no piętnaście więcej. Z dwadzieścia, z trzydzieści minut. Mały kawałek, ale ona tutaj jest położona. Trzeba będzie to tak w miarę ogarnąć. Dobra, to na razie na tyle. Jeśli chodzi o siano, ale będziemy dalej się jeszcze sianować, więc jutro. Chodź, Fela. Idziemy na jedzenie.
No, witamy dnia kolejnego. Wczoraj, wczoraj jeszcze tej skoszonej trawki nie, nie przerzucałem, bo był taki ogólnie wieczny dzień. Poza tym, więc dopiero dzisiaj będziemy zgrabiać. Poza tym chciałem skosić jeszcze no, w malinach. I tutaj no trochę tej, gdzie tu bardziej trawa jest. To też nie jest złe, nie? Tak, taka krótka, ale mówię, się zmiesza, będzie, będzie dobrze. To też nie, nie jest siano na, na ten, do prasy, tylko tak, luzem, więc byle się dało zebrać. Co tam, Felunia? No, trawkę sobie jesz. Ona to tyle, tyle tej trawy potrafi zjeść, ona więcej niż szarik. Nie wiem, od czego to ogólnie zależy, ale niech sobie je. Ja jej nie żałuję. No, dzisiaj jeszcze skończyłem. No, wszystko, jeśli chodzi o maliny. Trochę wiadomo jest pokrzyw wrośniętych. A to normalne. No tutaj, gdzie w cieniu, to jeszcze jest ziemia wilgotna, ale mówię, nie ma co się oglądać. Na razie tam na czwartek pokazuje jakiś opad. Nie będziemy czekać do czwartku. Przecież nie wiem, dzisiaj jest wtorek, środa, jakoś tak. Yy, tak do rowu. Okej, dobra. To trzeba iść po, po grabie. Tu jeszcze trzeba będzie wypryskać. O kurde, sznurek mi się zerwał. Ale to nie problem. No się albo ktoś zerwał. No, że trzeba będzie poprawić. No to, to mocno musiało strzelić. No to też jest sznurek już wieloletni.
Dobra. A tu co leży takie białe? No tu trzeba będzie wypryskać, żeby malin nie, nie pako-, znaczy no, nie, nie sadzić chwasty. Zobaczymy, czy, czy w przyszłym tygodniu. O, jakieś skorupki po jajkach jakiegoś ptaka. No już trochę ziemia zdążyła stwardnieć. No, chyba że akurat kret kopie. Ale tyle, żeby do malin posadzić, to starczy. Uff. Chodź, Felunia. A, a co ty? Co ty, utykasz na łapkę? Co, co ty sobie zrobiłeś z łapką? Czy mi się wydaje? Fela? Nie, dobra, bo... Wydawało mi się? Nie, wydawało mi się. <laughs> Dobra, idziemy działać. Okej, no jesteśmy, nie wiem, gdzieś na połowie zgrabiania. Chwila, chwila przerwy. Szariczek się wylizywał przed chwilą. No co Fela robi, no co może Fela robić? To w ogóle brzmi jak Fela? Dźwięki takie niepokojące. E, no, myślę, że no gdzieś tak, no będzie tak jak, tak jak mówiłem, połowa. Tutaj, tutaj z tej ścieżki, to wiadomo, muszę zgrabić na kubki i wynieść gdzieś, gdzieś na słońce, bo tutaj wiadomo, w tym cieniu, przy tym lesie to słabo by schnęło. I co tam, Fela, powiesz? Potem będę musiał zatkać tą dziurę, żeby tutaj nie przeszkadzała. Ale chociaż tak jak tutaj jest tym zajęta, no to wiem, gdzie jest, nie? Przy pracy się nie muszę zastanawiać, czy ona gdzieś sobie nie poleciała.
No, ale tutaj ziemia jest taka, no na pewno nie jest jakaś miękka, bo tu jest przy dróżce. To jest ubite. O, białka nawet przyszła. Szarik, no co ty jej nie poznajesz? No co ty? Fela? Halo? Jest jakiś kontakt z tobą? Halo? Nie. Tak, Szarik, tak. Nikt cię nie głaska, wiem. Białka ostatnio z pola właśnie przynosił, yy, niosła tą, tą mysz, znaczy, że gdzieś na polu polowała. No, ej, bo ty mnie drapiesz. Chwi-, chwilę, chwilę nie można cię zostawić, bo ty już mnie zaczepiasz, żebym cię głaskał. No, no weź się zachowuj, no. Dobra. Mm, trzeba działać dalej. W sensie Fela, no to działa cały czas, ale tu chodzi o zgrabianie. Zobaczymy, ile, ile tutaj jest w stanie wykopać. Przyniesie się duży kamień, przysypie trochę ziemią i będzie. To tam nie ma, nie ma problemu z tym. <laughs> Nie wiem, co to za dźwięki, ale to chyba nie pies jest. To chyba jest jakaś ryjówka bardziej, nie szarik? Dobra, działamy. Okej, no nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że tu z tego kawałka będzie aż tyle. Ale no, tu jest jednak ta porządna, starodawna trawa. Eee, no, przerzuciłem tutaj, wiadomo, żeby jak najwięcej słońca w ciągu dnia było na tym. Także tutaj takie no trzy porządne rządki takiej długości, no będzie, będzie trochę. No, białka znowu do nas idzie. Może coś próbuje polować. A ty co? Ty coś jesz, tak? No. I teraz by się przydało, no, będziemy wracać już do, no, w stronę do domu. Trzeba drugą stronę, no nie, tutaj to jak nie nadaje się.
Okej. No dobra. To lecimy, zgrabiamy. Aha, jakiegoś... Co ty, Fela? <laughs> Patyka je. Dobra. Nawet y, kropiło chwilę. Aż się zdziwiłem. Myślę, że jakieś dwie minuty. Ale to tam wiadomo, nie przeszkadza. Teraz jeszcze no, druga strona dróżki. Eee, no i część tam, można powiedzieć, co w lucerce i tam nazwijmy to w sadzie. Już pompę podłączyłem. Parę godzin już, no widać, że, że drzewo się bardziej odsunęło, odsłoniło. Podlewają się jeżyny i buraki pastewne. Co tam, białka? Co powiesz? Złapałaś coś? Nawet jak złapała, to pewnie za, zaniosła tym głodomorą. Okej, dobra. Widzę, że widzę, że dzisiaj też pryskanie robią ludzie. Dobrze, no okej. To działamy dalej. Dzisiaj pewnie tyle, co zdążę, to pozgrabiać. I tyle. Będzie fajrant, nie szeliczek? Tak. Zobaczymy, co tam Fela wykopała. Gdzieś tu jakiś większy kamień trzeba dorwać. No. Co nie, to jest. No, no trzeba to zatkać. Może na razie weźmiemy tutaj stąd jakiś. No, one też tu są potrzebne. Dobra, to zanim pójdziemy do domu, to jeszcze idę na poszukiwania jakiegoś większego kamienia. Na polu na pewno się znajdzie.